Siemka, z tej strony Gustaw7kameleon, a dzisiaj postaram się przeżyć jak najdłużej apokalipsę zombie na hypixel.net. Mój cel to 25 fal. Zobaczcie, czy mi się uda. Dobra, na początku to są takie proste te fale, ale no potem może to być całkiem, całkiem ciężkie. Dobra, runda trzecia. Kurczę, będę musiał sobie później ogarnąć trochę lepszy pistolet w innych rundach. Muszę teraz właśnie nafarmić, pozabijać ich, żeby zyskać trochę lepsze bronie. Dobra, chodź. Okej. Chyba tak ich będę zabijał, bo nie ma co. Okej. Teraz kupię tą pierwszą broń. Oj. Dobra, chwila. Muszę się najpierw rozprawić z tym wilkiem. Okej, czyli mam tą broń. No, ona już jest na pewno lepsza, strzela szybciej. Okej. Dobra, mamy. No, trzeba trochę zabudować. Zawsze jakaś to obrona jednak jest, przynajmniej na chwilę. Tylko ja tu sam tak nie mogę być, muszę tak... O, dobra. Będę się przemieszczał. Muszę sobie nafarmić tych zombiaków trochę. Tu już następne wychodzą? Chyba jeszcze nie. Dobra, mam jeszcze luz. Dobra. Okej. Pamiętajcie również, że aktualnie trwa event Halloween na moim serwerze Discord, na którym wpisując komendę .event możecie... O Jezu, o Jezus Maryjem. Chodź tu. Przy użyciu tej komendy możecie spróbować wygrać specjalne nagrody. Oczywiście nadal jest drop, ale to jest taki dodatkowy event. Macie więcej wtedy możliwości wygranych. Dobra, chyba otwieram to. Jesteśmy runda szósta. Dobra, nie jest źle. Już idą następne. Dobra, runda siódma, okej. Okej, okej. Dobra.
No, chodźcie, chodźcie. Myślę, że to mi się może przydać jakoś. Okej, mamy kupione jakąś obronę. To są spodenki, które się przydadzą też. Zaczynamy. Następna runda. No myślę, że tutaj może być już ciężej trochę, chociaż zaraz zobaczymy, jak się będą respić. Pies. Jakieś wilki. Dobra, jest ich więcej. Chodźcie, chodźcie. Tu będzie łatwiej was zastrzelić. Dobra. Dobra, udało się jakoś, ale ledwo. Idę zobaczyć, jak tam na górze to wygląda. Okej, muszę to mieć teraz. Okej, mam już cały set. No on może mi całkiem pomóc. Dobra, chodź, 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 dałeś radę. Ładnie, dobra. Tamtego... Co on ma za broń dobrą? Bardzo dobrą broń ma ten gościu. Muszę później sobie to ogarnąć. O, snajperka to jest. To chyba tą broń on właśnie ma. Sobie później po nią pójdę. O Jezu, co to jest? Aha, to są te, co wybuchają chyba. One tak biegną i wybuchają. O Boże, to będzie ciężko. Ojej, uważaj, uważaj, uważaj. Okej, snajperkę mogę chyba sobie kupić. Okej. Zostawiam sobie to i zmieniam tą na snajperkę. Dobra, już mamy zabite. Lecę dalej. 12. fala. Chodź tu. Ale dużo ich. Już tak więcej biją też. W tych następnych falach to widać naprawdę. Dobra, runda 14. 35 zombiaków. No to może być ciężkie. Okej, jeden, pierwszy leży. Następne gdzie są? Dobra, zdejmuję.
Nie zginął od tego, dobra. Zaraz mu pomogę, dobra, pomagam mu. Dobra, uratowany. O Boże, ale straciłem teraz HP. O Jezu, o ile to bije. Dobra. O kurczę. Oj, to się może teraz skończyć, jak mi nikt nie pomoże. Chodź, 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 proszę. Proszę, bo się odcinek Jest, dobra, jest, dziękuję. Dobra, petarda. Ło kurczę, ale to bije. Oj, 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 dobra, snajperka, już. Oj, dobra, zaraz mu pomogę, zaraz mu pomogę. Chodź, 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 chodź. Dobra, on żyje, ale teraz, żeby on mnie odrodził za chwilę. Aha, ja go nie uratowałem. On też zginął. No widzicie, jest to całkiem ciężkie, ale z racji na to, że tylko tyle dni mi się udało przeżyć, no i nie spełniłem swojego celu, no muszę jakiś konkurs dla Was zorganizować, także będzie halloweenowy konkursik w zamian za to, że nie udało mi się zupełnie dobić tego celu, jaki chciałem, czyli przynajmniej 25 dni. No jak widzicie, pod koniec było to już ciężkie całkiem. Te zombiaki i te potworki dobierały naprawdę wielkiej siły i było je ciężej z zabijaniem ich, także no myślę, że nie poszło i tak najgorzej, no ale mogłem na końcu zabić najpierw do końca zombiaki, popatrzeć na plecy i dopiero wtedy koleżkę uratować. No tego nie zrobiłem i sam jeszcze zginąłem, więc no niestety. Jeśli graliście na tym trybie, pochwalcie się, czy pobiliście mnie, czy mieliście więcej dni przeżytych. Dajcie znać w komentarzu i miłego dnia. Siemka.